Impostor, fajnie.
Ten to jest kurwa śmieszny krok. Kurwa, ty, to, to jest dobre kombo z tym tiebreakerem. No nie, to jest kombo. Dratował jakieś głosy upośledzone. Nie, nie będę trollował. Jak będzie coś trzeba ten, to... Ale muszę dobrze dedukcję tutaj teraz zrobić w tym robi, bo... No ja mogę tutaj dużo zmienić. W ogóle ten mój tiebreaker też może dużo zmienić. A lobby? Kurwa, kurwa, tak. Wiedziałem. To.
Dzikie densy.
O, Brojas.
Co się stało?
Dobra, Ale dajcie mi powiedzieć. Generalnie stałem w boiler roomie.
Ale jazda, lobby.
Był Fabix, Marramix i ja. I ktoś tepnął, definitywnie tepnął Marramixa. Ty się tepnąłeś, Marramix, nie?
Ja się tepnąłem do tego, do... Do... Kurwa, dekontaminacji.
Dobra, to jaja są takie, że kto, ja, że tepnął się Marramix I Brojas, i Brojasa zwłoki tepły się do boiler roomu, nie?
Górnej czy dolnej? Marramix do górnej?
coś- Ja bym coś powiedział, ale mnie zgesują, więc nic nie powiem.
Marramix do górnej?
Mm, co do górnej?
Do górnej dekontaminacji?
Wiesz co, kurwa, to było tak szybkie, że nie pamiętam.
Na mapę zobacz, zobacz na mapę.
Ale po prostu...
No mapę gdzie skończyłeś.
No, nie, Dekontaminacja po prostu i tyle. Nie wiem. Chyba, chyba no na górnej chyba.
Na górnej?
Mhm, chyba. Ale nie jestem pewien. Bo to było za szybkie.
Bo ja...
Nikogo nie zobaczyłeś, nie?
Chwila.
Nie, nie widziałem.
Chwila... W laboratorium, tak. Jak byłem.
No, mnie widziałeś.
London Bro wchodził do specimena, czyli przez dekontaminację.
No. Adi chyba był na początku, nie jestem pewien.
Pulsini poszedł się skanować, w tamtą stronę szedł.
Tak.
I ktoś jeszcze.
Znaczy ja byłem, ale tam
Ziut Kaziut był odkliknąć.
Nie mam szans.
No właśnie, tak, dokładnie.
I... I co i nie wiem. Zależy ile ma kill, nie? Czasu.
Nie no, crewmateci nie mają szans w takim kombinacji tutaj.
Skibidi, skibidi.
Y, Trzech
Sorry.
Ale raczej jak, musi, jak tepnął, co nie, to musiał być świeży kill, czy da się teleportować trupy tak normalnie?
nie, czterech crewmate'ów, no dobra.
Nie wiem.
Nie, da się teleportować raczej.
Bo transporter nie widzi, czy ten, czy na przykład Brojas
No.
No ja wiem, ja wiem, ja rozumiem, rozumiem.
tepnąć jego ciało, nie? Wiesz, co chodzi?
A właśnie, jaki, jaki jest cel transportera?
No żaden w sumie.
Pod trolla, nie?
No,
No właśnie.
Ale wiesz, na przykład możesz się tepnąć zabójcą
No niekoniecznie pod
no tak.
jako, i wtedy wiesz, kto zabił, nie?
Okej.
No.
Czyli zgadu, zgadula może ci się trafić.
Musisz tepować siebie, nie? Ale nie losowych ludzi. A losowych ludzi to jest śmieszne, nie?
Mm.
No tak.
No to nie wiem.
się
No to jeżeli jest górna dekontaminacja ciała, no to jest prawdopodobnie ktoś z... Adrian? Dudek? Może ktoś z nich być jakimś zabójcą. Zwłaszcza, że Dudek... Ziut, Ziut kto zrobił z tobą tego yy, lodzika?
Ojej.
Ze mną? Ja robiłem z nim.
No, no.
Lodzika jeszcze jedna osoba robiła.
To czemu, to czemu, to czemu nie odkliknąłeś, jak wszedłeś do laboratorium?
No poszłem za... Poszłem do specimena od razu.
Ale poszło.
Czemu nie odkliknąłeś?
Oj, Londyn.
No po co?
Ojej, oj.
Nie, nie patrzę na te taski tak od razu.
Ale nie Proszę.
Ej, słuchajcie, bo ja mam impostora i mogę wam zrobić streama. Chcecie zobaczyć czerwony?
Dobra, wołtujcie go.
<laughs> Żartuję, no.
Po czym do końca.
No nie ma co.
Po prostu jesteś impostorem i nie wiesz, jakie masz taski.
Jezus Maria.
Tiebreaker, tiebreaker, tiebreaker,
A dobrze w sumie.
Bez kitu.
tiebreaker, tiebreaker.
Nie,
Proszę.
No i chuj.
No dobrze, no dobrze by było, jakby wyleciał. Dobra. No, nie wiem, robić te taski czy nie robić. O kurwa. O kurwa. No nieźle. Aha. A co to za jazda jeszcze w tym miejscu? Jezus Maria, ale kurde akcja. O! Dobra, tu jest... Nie no, Arsoni zaraz się odpali. Trzeba mu dać ten cooldown, widzę. Zresztą cooldown to nic nie pomoże, to jest Arsonist po prostu. No, ta gra się skończy tragedią. Się skończy taką tragedią, że...
Trzeba Arsonista oglądać. Jego gameplay, bo to będzie niesamowite, szczerze. To co on odwali. Ale gotuję powoli, widzę. Ale gotuję. Weźmy to, no bo co? Oj, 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 wszystkie plany poszły się pierdzielić. No nieźle. No nieźle.
To jest względem długotrwającej rundy całkiem świeże ciało. Bo jakieś, nie wiem, powiedzmy pół minuty temu byłem na Vitalsach, pół minuty temu byłem na Vitalsach.
No ono było dosłownie na Vitalsach.
Self-report! Self-report.
Mówisz?
Nie self-report.
Nie.
Jestem, jestem impo, bo on ma z tego, no, ma snitcha, ale nie zajebałem go, coś innego go zabiło.
To jest kurwa.
Więc nie wiem, co go zabiło.
Autentyczny.
Czy Marramix mnie gonił, bo się zawrócił?
Ale jestem- Ale jestem impo rzeczywiście, bo Skillex jest snitchem.
I mnie gonił?
Więc no.
Nie jestem snitchem. Pulsini był, ale dobrze.
Jesteś snitchem.
Jeżeli- Jeżeli-
Więc nie wiem, kto zajebał. Macie jeszcze neutrala poza mną, więc powodzenia.
A gdzie było ciało w ogóle?
Na Vitalsach.
Ale to nie ty zabiłeś.
Ktoś inny.
A jaka jest szansa, że nie jesteś impostorem?
Phoenixem.
<laughs> Jak już umierać, to po
No,
Eee,
mojemu, mój.
Prawdomówny jest moim zdaniem, nie jest
Ja generalnie, generalnie mogę powiedzieć tak, że y, mam shielda, ale no nie powiem od kogo.
No co ty dziwi?
I jest jeden zawodnik, który bardzo mi śmierdzi i chyba kusiło go wbić kostkę. I, i jest to niejaki Patryk Dud, który przez pewien,
Nie.
No, tak mi się wydawało.
przez pewne jakieś dziesięć sekund za mną krążył. Nawet wszedł ze mną do weaponsów.
Ale nic ci nie zrobiłem. No bo weszłem za tobą do weaponsów i mogłem cię zabić.
Wszedł ze mną do weaponsów, nie robiąc taska.
Teoretycznie swoją, idąc swoją logiką.
Nie mogłeś mnie zabić, bo miałem, miałem shielda.
No mogłeś, mogłeś.
No ale no to nie, nie wiesz czy... No dobra, no ale shield nie pęknie, no to nie próbowałem cię zabić jakby.
No shield nie pękł generalnie, to medykowi się jedynie wyświetli.
Nie może pęknąć.
No to...
Eee, ale no to tylko tak dla mnie to wyglądało.
No tak, ale medyk by powiedział raczej w tym, albo, no w tym momencie by powiedział, bo to byłby win.
Me- Czy no, nie, nie wiem, czy medyk by powiedział, kwestia, czy medykowi to
<laughs>
Ale...
się podświetla, kto chciał mnie teraz w ogóle atakować, bo nie wiem.
No, nie wiem, no.
Jeszcze mogę.
No nie, znaczy nie powiedziałeś dlaczego chyba.
Nie, mi się wydaje, że medykowi podświetla się tylko moment, w którym...
No to
Tak, to już wiemy, Skillex.
Tak, tak.
Ale generalnie na swoją obronę w tej rundzie mogę powiedzieć, że zakończyłem w tym, w labo,
I tak zginę po mojemu, mam jeszcze minuty.
P M C.
labie z ziutkiem.
Dudek, a miałeś ochotę kogoś zabić teraz, czy trochę później?
Panowie, może wy macie ochotę kogoś zabić? Mam jeszcze jeden pocisk w komorze, zanim odejdę.
No, strasznie mi śmierdzi.
Dobra, strzelajcie, że jest szeryfem, błagam.
Strasznie mi śmierdzi tym arsonistem, nie?
Ja bym, ja bym strzelał w Dudka, ale na jakiegoś neutrala, nie wiem na jakiego, nie? Jeżeli Fabix, jeżeli...
Nie mogę neutralów, nie mogę neutralów.
Patryk Dudka.
Nie, naprawdę?
Odjeb dudkę.
Mogę tylko crewmate'ów chyba.
Nic, nic nie szkodzi, odjeb dudkę.
Który, kto to jest?
London Bro.
London.
London.
London bro.
London.
To kogo podejrzewasz, Kuba?
Co za debil.
No, czy co, co?
Strzelaj.
Kogo podejrzewasz, Kuba?
Eee, ty, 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 ty.
Powtórz, bo nie słyszałem.
Kogo, kogo podejrzewasz, Bruce? Oj.
Oj, nie trafił.
Nie był.
A to wypę dupka.
Dobra, no to London.
No,
Ja jadłem skipa. A no.
no Londyna. No.
To Fabix klasycznie się sprzedał. Jaką ma klasę.
No nie,
Ale szybko poszło.
Już snitch
Ja byłem medykiem.
Ja, gdzie jest impostor? Co ja sam muszę robić?
Byłem-
Wszystko?
Nie, i rozumiesz, że ja byłem arsonistą, pod, już ten, podlałem pięć osób i zabiłem
Całe- Cała robota poszła w pizdzie.
Pięć osób poblanych, w miarę alibi wyrobione i kurwa mnie zajebał cfel.
To było dobre.
Szef, jeszcze wam meczu grałem, nie mogę.
Chyba jest problem.
A ja tak czułem, że ktoś jest arsonistą, a jeszcze myślałem, że Walter jest arsonistą.
No właśnie, to arsonista to...
Ja tak czułem, ja tak czułem, że cię kusiło chyba Wikowska.
Nie, nie, kusi, nie kusiło, szczerze nie.
Ale-
Bo wiedziałem, że zaraz cała, cała tyle osób przyjdzie.
Ej, dobre, dobre to.